Witajcie, dziś opowiem Wam historię najmłodszego rezydenta Stowarzyszenia Mopsy w Potrzebie, czyli Piranii. My ją też nazywamy mopsikiem o bardzo małym rozumku. Chciałam pokazać, że ona tak naprawdę potrafi się bawić, szczekać i szaleć, ale nie jest nam to chyba dzisiaj dane. Kiedy odebraliśmy Piranię w 2019 roku w czerwcu, troszkę się przeraziliśmy. Pirania była mopsem, który wyglądał na 3-4-miesięczne szczenię. Ważyła zaledwie 3 kilo, miała spore ubytki sierści i ledwo trzymała się na łapach. Kiedy odbyliśmy wizytę u weterynarza, okazało się, że ma bardzo silną anemię. Ona tak naprawdę spała przez 3 dni. My budziliśmy ją tylko na spacery. Wynosiliśmy ją głównie na te spacery, bo ona chyba w ogóle nie wiedziała, co to jest. No i staraliśmy ją się dokarmić, żeby nabrała sił i żeby podnieść żelazo przede wszystkim. Po 3 dniach ożyła. I stąd wzięło się także jej imię. Miała mieć na imię inaczej, ale kiedy zobaczyliśmy, co zaczęła wyprawiać, czyli gryźć nas po stopach, po rękach, po spodniach, bluzy, zaszarpała wszystko, co po prostu dorwała, więc stwierdziliśmy, że Pirania to będzie idealne dla niej imię. No i tak już zostało i wszyscy stwierdzili jednogłośnie, że tak, to będzie Pirania, właśnie idealnie do niej pasuje. Pirania tak naprawdę głównym jej schorzeniem jest wodogłowie i niezrośnięte ciemiączko, ale mimo to radzi sobie bardzo dobrze. Nie ma na razie stanów padaczkowych. Ma gdzieś tam zaburzoną gospodarkę hormonalną i ja mówię jakby w swoim języku, że ma zaburzoną termoregulację, bo pirania przy plus 5 stopniach już musi być ubrana. Jeżeli jej nie ubierzemy, to grucha po prostu przez cały spacer jak gołąb. Ma tutaj w domu mopsiego brata i mopsią siostrę i myśleliśmy, że będzie świetnym <laughs> kompanem dla mopsiego brata, ale okazało się, że chyba nie pałają do siebie wielką miłością, ale on ją toleruje oczywiście, jeżeli trzeba, to też obroni. Pirania na co dzień radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, mimo tego, że ma jeszcze dwie wypadające żabki, które klikają jej po prostu nawet kiedy siedzi. Jest po operacji nosa i podniebienia. W badaniu bronchoskopijnym przed operacją okazało się, że ma bardzo wąski otwór w tchawicy, ale my widzimy, że ta operacja dała bardzo dobre efekty i oddycha jej się dużo lepiej niż to się działo wcześniej.
Jest jeszcze problem gdzieś z odcinkiem szyjnym. Widać to przez jej tak zwany paradny chód, czyli ma takie śmieszne, proste łapki, chodzi jak konik taki, ale na tą chwilę panie rehabilitantki, jak i lekarze mówią, żeby to zostawić, że jeżeli gdzieś tam problem się pogłębi, to wtedy będziemy reagować. Poza tym ona potrafi nawet przejść naprawdę dosyć długie spacery. Problemem jest też u niej lęk. Ona bardzo się boi innych zwierząt, oprócz tej swoich, które ma tutaj w domu. Ich się nie boi absolutnie, wręcz przeciwnie, ona nawet startuje czasem z agresją małą do nich, <laughs> szczególnie kiedy broni swojej miski, ale boi się innych psów na spacerach. Ludzi także omija szerokim łukiem. Nienawidzi spacerów, co jest po prostu dla mnie <laughs> trochę ciężkie, ale biorę jednego mopsa pod pachę, drugiego mopsa pod pachę, buldożek idzie sami, jakoś dajemy radę.
Pirania, chodź. Chodź na spacerek, chodź. Pira. No chodź. Chodź na spacerek. Chodź. No chodź. Chodź na spacerek. Pirania, chodź. Idziemy, chodź. No chodź. Pirania. Chodź na spacerek. Pirania, chodź. Chodź, biedny piesku. No chodź.
Wygodnie usiadła.
Zawsze jest na spacerach taka wycofana, rzadko kiedy gdzieś tam się wychyli do przodu. Nie lubi deszczu, nie lubi śniegu i w ogóle jakby każda pogoda nie pasuje jej. No ale nie ma wyjścia, musi iść, prawda? Więc no, daje radę dziewczyna. Bardzo nie lubi dużych skupisk ludzi, co zobaczyliśmy chyba na walentynkach albo na Mikołajkach w tamtym roku, chyba na Mikołajkach, które były organizowane przez Stowarzyszenie Mopsy w Potrzebie. Ona po prostu zamyka się w sobie i jej wtedy nie ma. Ona idzie się wtulić w czyjeś ramiona i dopiero kiedy widzi, że 3/4 ludzi wychodzi, no to ona dopiero się budzi do życia i wtedy to ona może imprezować. Im mniejsze grono <laughs> dla niej, tym lepiej. Kiedy przychodzi ktoś nowy do naszego domu, to ona się bardzo wycofuje, znaczy ona bardzo szczeka, jeżeli dzwonię domofon i słyszę, że ktoś idzie.
Ale potem jak już ktoś zapuka do drzwi i my otwieramy te drzwi, to ona w tym momencie ucieka do pokoju. Ale jeżeli jest osoba, która przychodzi już tam po raz drugi, trzeci, to widzę, że coraz śmielej wychodzi, daje się nawet pogłaskać. No a jak ktoś już ma jedzenie, to wiadomo, że ona idzie bez problemu, prawda? Jak tylko coś zaszeleści, to Pirania jest pierwsza i wtedy po prostu energii ma za trzech. Pircia kocha też bardzo swojego właściciela, Łukasza. Po prostu dostaje szału i kiedy on wraca z pracy, najzabawniejsze chyba są takie sytuacje, kiedy ona jest na łóżku, a że ona boi się z niego zeskakiwać, to ona nie wie po prostu, co ona ma zrobić i lata z jednego końca łóżka do drugiego końca łóżka i po prostu nagle wynajduje, że jest rampa, po której może zejść i wtedy już po prostu leci. Kiedy Łukasz idzie się kąpać, to ona stoi po prostu pod łazienką i szczeka i drapie po drzwiach i tylko po prostu czeka na ten moment, aż drzwi się otworzą i będzie się już tam mogła przytulić. Siada mu tutaj tak zawsze na ramię jak papuga, więc śmiejemy się, że kiedyś na pewno zrobię sobie tatuaż. Właśnie tutaj na ramieniu będzie miał piranię.